Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś będziemy testować kosmetyki marki MAC. Uzbierałam tu trochę rzeczy, tak z różnych kolekcji, które dostawałam przez lata. Część rzeczy też sobie tutaj kupiłam. E, także zbierałam, zbierałam i tak z myślą, żeby zrobić to Get Ready With Me MAC. Ja mam kilka takich perełek, które używam od MACa, między innymi ten puder, puder, podkład od lat e, jest ze mną, tak samo jak podkłady, korektory często używam. I mam też całą kolekcję szminek od MACa. Proszę bardzo, jeżeli byście chcieli test na żywo, to Wam też chętnie nagram test tego, co mam. <laughs> Wszystkich pomadek na przykład, które mam. Lubię ich konturówki, lubię ich edycje specjalne, szczególnie te świąteczne. Ale dziś zrobimy sobie make-up, pełen make-up MAC. Chyba jedynie brwi nie mam z MACa, tak mi się wydaje. Kiedyś miałam jakiś produkt, ale, ale już nie mam. Już nie mam, nie był moim ulubieńcem ewidentnie. Wydawało mi się, że miałam, ale nie. Także mam tutaj mnóstwo kredek, jakieś róże, cienie z brokatem, podkłady, dwa rodzaje. Jest tego naprawdę tutaj sporo, także zaczynamy. No i słuchajcie, pod koniec weźcie sobie coś dobrego do picia. Pod koniec pogadamy o tym, czy warto inwestować w te kosmetyki, czy jeszcze warto. Kiedyś to była taka marka niedościgniona. Inglot nazywaliśmy polskim Makiem, wiecie, tak, takim czymś naj, najbardziej profesjonalnym, co się da, a MAC był zawsze taki niedościgniony i każdy chciał mieć ich cienie, te pojedyncze czy pigmenty, pamiętam to. Pamiętam, dziewczyny kolekcjonowały to, odsypki się kupowało na Allegro, także wiecie. MAC to MAC, wszyscy wiedzą. A jeszcze bardzo lubię mgiełki od nich. Dobra, zacznijmy od bazy. Ja kiedyś ją miałam. To jest taka baza z witaminą C, Tinted Cream S P F trzydzieści. Niektórzy go używają jako podkładu, także użyję go. To, co znajdę, podlinkuję Wam na dole, ale tutaj większość rzeczy to będą nowe rzeczy. Proszę bardzo. I nakładamy. Zobaczymy, czy on sam będzie ok, bez, bez żadnego wsparcia, czy trzeba będzie dołożyć podkład. Jakoś tak te wszystkie S P F-y, kremy B B nakładam rękoma. Ok, krycie jest bardzo delikatne. No takie, którego praktycznie nie widać. Delikatnie wyrównuje skórę. Czy to jest jakiś kolor, słuchajcie? Light, ja mam kolor light. Tak wygląda. Skóra jest rozświetlona. Teraz podkład, słuchajcie. Mam tutaj tak. Pro Longwear Foundation w kolorze N C dwadzieścia, czyli ten taki najpopularniejszy. I, ma, i mam też Matchmaster. I Matchmastera nie używałam, więc może użyjemy sobie Matchmastera, bo tamten znam. U nie, nie użyję Matchmastera, bo on ma taki kolor pomarańczowy. Kolor dwa. Tu mam jeszcze Face and Body Foundation kolor C trzy. Zobaczę sobie jeszcze ten. O, może ten. Tego nigdy nie używałam nawet chyba, bo ten Pro Longwear już dobrze znacie. U, u mnie też wiele razy się pojawiał. Ja również miałam go na swoim ślubie. Możecie się cofnąć do tego filmiku i zobaczyć. Także myślę, że ten, jeszcze zobaczę ten N C dwadzieścia pięć. Jeszcze jest ten. Ale dobra, spróbujemy sobie ten Face and Body. On jest bardzo lubiany, bo można go faktycznie używać na całe ciało, można go sobie stopniować. On jest taki, że fajnie, fajnie się blenduje. Teraz jest mnóstwo takich podkładów, ale kiedyś to było ciężko dostać taką formułę. Mam gąbeczkę i to jest kolor C trzy. Lecimy na połówce. Ulala, ten będzie chyba troszeczkę za pomarańczowy dla mnie. To jest taki mój kolor, jak jestem opalona. Nakrycia nie ma dużego. Bardzo malutkie krycie.
Krycie jest naprawdę niewielkie, widzicie? Tutaj moje wszystkie jakieś niedoskonałości prześwitują. Niewielkie krycie. Tak jak widziałam go na filmach różnych, wydawało mi się, że jednak coś kryje, tak można było go niby warstwowo nakładać, to ten jest niesamowicie lekki. Tak jakby tylko wyrównuje kolor. Dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia z tym podkładem. No jest dla mnie troszeczkę za lekki, ale postaram się to wyprowadzić korektorami. Mam tutaj dwudziestoczterogodzinny Smooth Wear Concealer, tak on się nazywa, w kolorze N C trzydzieści. Takie jest opakowanie. Studio Fix. Zobaczmy jego krycie. On jest bardzo, bardzo kremowy. Podoba mi się, jak ten korektor wygląda. Jest rzeczywiście kremowy. Może nie ma takiego stuprocentowego krycia jak Tarte, ale nadal wygląda fajnie. A słuchajcie, no zostawiłam sobie, żeby wam pokazać efekt. Nakładam go też z drugiej strony. Ja go kiedyś miałam, ja pamiętam, że miałam ten korektor. Natomiast ten odcień konkretny ma naprawdę żółty, żółte podtony. Niech was nie zmyli nazewnictwo w maku, bo N C, N C dwadzieścia to powinno być teoretycznie zimne, tak? Oni mają na odwrót, więc jak macie W, to, to właśnie są różowe tony czasami. No i oczywiście N chyba to jest neutral, C właśnie ciepły. W ogóle na odwrót jest. Na odwrót niż na przykład w L'Oreal czy w innych markach. Także tak. I teraz mam drugi korektor, ja go kiedyś używałam pod oczy. Pamiętam, Ewa Red Lipstick go bardzo przez wiele lat używała. Właśnie ten korektor. To jest N C dwadzieścia, więc teoretycznie to jest ten sam kolor i zobaczcie, jak się różnią. Więc tutaj kolorystyka w maku nie jest spójna. No nie można powiedzieć, że jest spójna. Nie jest spójna, jest, jest, są różnice. Ten jest bardziej beżowy. I ten korektor, on ma tutaj pompkę, jest bardziej leisty, on jest taki skoncentrowany. I ten konkretny korektor użyję sobie na zmiany tutaj, żeby zakamuflować co nieco. Pozwoliłam temu korektorowi troszeczkę przeschnąć i lecimy. Te podkłady Maca i korektory mają taki charakterystyczny zapach, jak Revlon Color Stay, coś takiego. Także mamy bazę. Muszę się teraz upudrować i użyję właśnie mojego ulubionego pudru, który można używać też jako podkład. Jeżeli macie mniej do zakrycia, jeżeli macie tłustą cerę, to będzie wasz ulubiony podkład N C dwadzieścia pięć Studio Fix. Kocham ten produkt, kocham, uwielbiam. I lubię go nakładać dużym pędzlem. Ładuję najpierw na pędzel, można go też rzucić do torebki i ma też w sobie kolor. Ok, mamy to. I teraz paleta. Paleta Pro Contour.
Tak wygląda. Zacznę sobie od tych jasnych tonów, od najjaśniejszego pudru. I rozjaśnię sobie tu skórę pod oczami. Miałam kiedyś bardzo podobną paletę z Too Faced i uwielbiałam ją i lubiłam sobie właśnie tu rozjaśnić pod oczami, bo to od razu daje, widzicie, taki efekt liftingu. Tu nawet nie ma specjalnie drobin, on po prostu tak, po prostu tak rozświetla. Teraz ten kolor. Ja mam w ogóle odcień light medium tej palety. Chciałam w tym roku zamówić e, kalendarz z Maca, ale powiem wam, że był tak drogi, że odpuściłam. W zeszłych latach otwierałam, chyba dwa lata temu otwierałam kalendarz z Maca. Fajny był. Bardzo fajna paleta. Bardzo mi się podoba. Teraz wezmę sobie róż. Ja bardzo lubię ich róże. Mam kilka. Mam Melbę i nie tylko. Mam kilka właśnie takich e, ulubionych. I tutaj mam Mokę. I chciałam sobie tą Mokę wypróbować. Mam całą kolekcję w zasadzie ich róży i rozświetlaczy. Moka wygląda tak. To jest taki kolor brudny róż, ale na policzkach daje naprawdę taki piękny efekt, taki trochę mroźny, ale nawet dla mnie, gdzie ja mam ciepły typ urody, też mi pasuje. Bardzo mi się podoba ten róż, zobaczcie, naprawdę pięknie wygląda. MAC ma świetne róże. Zobaczcie sobie, ja też bardzo lubię ich kremowe róże. W ogóle mam też kolekcję, kupiłam sobie chyba z trzy czy cztery kolory. I naprawdę delikatnie, pięknie wygląda na skórze taki efekt zimowy. Rozświetlacz mam z jakiejś poprzedniej kolekcji. Chyba sobie kupiłam kilka lat temu, dwa, trzy lata temu w, w Amsterdamie. I pamiętam, że to była, e, nie wiem, czy to jest ta z tej edycji, czy nie. Tak, to chyba było wtedy w Amsterdamie, w grudniu sobie kupiłam. I tutaj mamy kolor Whisper of Guilt. I one są takie, trochę mają drobinek, ale takie, zaraz zobaczycie, tak się ładnie osadzają na skórze. One są ogólnie dosyć perłowe, te ich rozświetlacze. Soft and Gentle, no to oczywiście rozświetlacz, który przez wiele lat wszyscy używali. Na skórze go troszkę widać. Nie używam go często, bo on jest taki, że robi mi taką, widzicie, jak tutaj się ruszam, podkreśla mi jednak pory, bo ma dużo tej perły takiej wchodzącej w pory. Nie wiem, jak wam to określić. Czasem jest rozświetlacz, który miękko siedzi na skórze i tak nie, nie wchodzi, a ten jest bardzo perłowy, także podoba mi się. On ładnie wygląda na nagraniach i na zdjęciach, ale nie używam go na co dzień. I teraz, no więc widzicie, tylko nałożyłam na policzki. I teraz mgiełka. Oczywiście ich mgiełki są też bardzo znane. Bardzo fajnie te Fix Plus działają. Można kupić w wersji nawilżającej, w wersji matującej, w wersji mocno rozświetlającej. Więc niech się teraz wchłania. Ja sobie szybko zrobię brwi. Nie mam tutaj właśnie produktu do brwi z Maca. Szkoda, bo myślałam, że mam, ale zakręciłam się. Więc biorę produkt z Anastazji w kolorze blond. To jest ta kredka Brow Definer. I po prostu podkreślam szybko brwi.
Tak wygląda makijaż tylko tą kredką. I na to nakładam sobie żel z Hourglass w kolorze Soft Brunette. Tak wygląda szczoteczka. On daje taki dosyć miękki, matowy efekt ten żel. Niektóre żele mają, dają efekt bardzo błyszczący, mają jakieś drobinki albo właśnie trochę perły, a ten daje efekt matowy. Także robię drugą brew i już do Was wracam. I mam już brwi. Powiem Wam tylko, że jeżeli chodzi o ten żel, to brwi to on nie utrwala tak jakoś bardzo mocno. On daje trochę koloru, czesze te brwi, ale nie ma takiego full utrwalenia, nie ma takiego kleju. Najpierw nałożę sobie coś do ust, bo chciałam już dawno użyć tego produktu. To jest Cream Lip Stain w kolorze Crushing It sto jedenaście i bardzo dawno chciałam go użyć. Także czekałam na tę okazję, nie używałam go wcale. Tak wygląda Cream Lip Stain. W zasadzie nie ma zapachu. O no, chyba jest pomarańczowy. To ma być taki tint. Ja zawsze używam pomadek z Maca. Widzicie, jaką mam kolekcję, to pierwszy raz używam ich tintu tak w takim kolorze. Zaczyna chyba zabarwiać trochę usta. Okej, taki efekt bardziej jak na lato, bym powiedziała. Trochę jeszcze dołożę. I niech sobie zastyga. I teraz słuchajcie, paletka. I cienie, bo cienie mam tutaj takie fajne, różne z brokatem. Mam tutaj taki, taką paletkę, która się pojawiła w edycji limitowanej, ale te, te palety wracają zawsze, słuchajcie. To nie patrzcie na to, że to jest ta konkretna. Tu jest akurat Smarty Pants. E, najbardziej mi się podobała z całej kolekcji. Tu mamy rozświetlacz, a tu cienie. Bardziej mi chodzi o to, żeby zrobić tutaj tło pod e, moje cienie błyszczące, więc używam tej, tego cienia takiego bardziej rdzawego. I nakładam tutaj właśnie w tło, a tutaj będę nakładać mnóstwo brokatu. Rozcieram do góry. Mam kilka palet z Maca, one mają fajną jakość, szczególnie lubię cienie matowe. Te błyszczące trochę mniej niż właśnie, nie mają takiej formuły, którą wiecie, kocham, a matowe bardzo lubię. Użyję tego jaśniejszego jeszcze. Lubię ten pędzelek z Fenty, to jest Eyeshadow dwieście czterdzieści, on jest taki wielofunkcyjny, można nim nakładać naprawdę różne cienie. Teraz wezmę sobie ten ciemniejszy matowy kolor i tu przyciemnię po prostu zewnętrzny kącik. Co do maskary, to wydaje mi się, że mam tutaj tylko fioletową. Natomiast ja używałam ostatnio maskary z Maca Multi-Dimension i była fajna, ale nie była to taki, nie był to taki efekt bardzo, bardzo mocny. Ogólnie maskary z Maca są takie, że trzeba je nakładać warstwami, o tak. Tak mi się wydaje. I tyle, tak w zasadzie to jest tło, dwa cienie. Tu mam jeszcze rozświetlacz, więc spróbuję go sobie użyć w wewnętrzny kącik i zobaczymy, czy on jest fajny.
Uuu, fajny. Ma, nie ma dużo perły. Jest taki rozjaśniający. Ma delikatne drobinki. Delikatne. Ale teraz chcę użyć sobie tych brokatów. Ulala, ile tego mam. Zobaczcie, ile mam kolorów. Tyle mam kolorów brokatów. Nie wiem, co tu użyć. Może coś złotego dziś. Tu złoty, mam tutaj bardziej żółty, mam tu bardziej różowy. Wezmę te dwa. To są w ogóle Dazzle Show Liquid, Liquid Eyeshadow. Ten konkretny nazywa się Rayon Race. I nakładam bezpośrednio na powiekę. Zrobię zbliżonko. Ja wiem, że zaraz się pojawią komentarze. Nie, umie, nie umiesz robić makijażu, zawsze robisz takie same, nawalasz brokat. Ja robię proste makijaże, słuchajcie. Ja na co dzień robię proste i jak chcecie oglądać skomplikowane, to nie u mnie. Ja robię takie, wiecie, które sama umiem zrobić, w których czuję się dobrze. Nie muszę spędzić tutaj, wiecie, godziny. No fajnie, zobaczymy dalej. I jeszcze drugi kolor taki z, z drobinami to jest Flash and Dash. I wygląda obłędnie. Zobaczcie, same drobiny, jak z bliska wam pokazuję. O, tak wygląda ten kolor Flash and Dash. Nie wiem, czy one są teraz dostępne, ale podejrzewam, że tak, a jak nie, no to na pewno na święta pojawią się podobne. Uuu, to jest sam brokat. Piękne, o la la. U la la, cudeńko. Piękne drobiny. Ma w sobie drobiny złota i srebra pomieszanego. Świetne na Sylwestra. Świetny kolor. Fajny produkt. On, mm, on jest taki, że od razu się przykleja do powieki. Nie, nie marze się za bardzo. Bardzo fajne. Kiedyś wszyscy używali tych cieni ze Stili, a myślę, że już przeszła ich świetność. Ja sama kiedyś miałam bardzo dużo tych cieni. Muszę zrobić porządki w ogóle w tych cieniach. No pięknie się mieni. Nie wiem, jak tutaj oddaję kamerę, ale pięknie się mieni w sztucznym świetle. Super sprawa. I słuchajcie, jeżeli chodzi o kreski, no to oni też są znani z kredek. Ja tutaj mam kajal, mam dwa kajale, brązowy i czarny. I może użyjmy brązowego. Faktycznie mam kolor Marsala. Kajal Crayon i wygląda tak. I to, ten miałam kiedyś w kolorze czarnym, dokładnie coś takiego. I możemy go nakładać na powiekę, możemy go nakładać na linię wodną również. Natomiast przez to, że mam brokat, to najpierw go nałożę na linię wodną, żeby nie zebrać brokatu do oka. Najpierw go nakładam tu do środka oraz na górę. I teraz na górę. I to jest najprostsza kreska, taka roz, rozmazana, bo to jest bardzo miękkie, woskowe, łatwo się to prowadzi. Można jeszcze to przypudrować cieniem. Natomiast jak stępicie tą końcówkę, no to będzie trudno. No najłatwiej się maluje właśnie, jak ona jest taka zaostrzona. Tu jeszcze trochę przy linii rzęs. Bardzo fajny jest ten kajal. Lubię takie kosmetyki z Yves Rocher, też taki jest. Zakręcamy go. Wrócę do paletki i troszeczkę sobie tym ciemnym brązem przelecę tutaj wzdłuż linii rzęs.
Malutki pędzelek, taki maciupeńki, naprawdę mała kuleczka, to jest Maestro czterysta dwadzieścia i tutaj też po tym kadżalu na górze już zaczyna zastygać. Więc po prostu brązowy, czekoladowy cień na to. No i tak wygląda oko. Nie wyciągam jakoś bardzo dzisiaj jaskółki, nie chcę tego dziś robić. No i słuchajcie, tusz, tu mam ten fioletowy nieszczęsny, więc nie będę go używać, bo mi nie pasuje. Użyję sobie tuszu Pupa, to jest Maxi Volume. Super efekt. I ja sobie wkleję jeszcze kilka małych kępek. Od razu Wam mówię, że te kępki są opcjonalne, nie trzeba. Tutaj mam ardelki long, trójeczki, uwielbiam te rzęski. Biorę odrobinę mojego ulubionego kleju Duo Quick. Nakładam tutaj na wierzch dłoni i zamykam, żeby nie wysechł. Biorę sobie, słuchajcie, taką jedną kępeczkę, ściągam właśnie tutaj. Biorę trochę kleju i przyklejam przy nasadzie. I czasem przyklejam sobie dwie takie kępki potrójne. Jest to łatwiejsze niż kępki pojedyncze, no bo macie od razu takie trójeczki, one są od razu ładnie ułożone. Wyglądają jak takie wispy, wiecie, jedna dłuższa, druga krótsza i zobaczcie, jaki efekt dają. To już jest efekt fajny na Sylwestra, a nie musicie kleić całych rzęs. To już jest super efekt sam w sobie. I warto sobie paluszkiem tak jeszcze położyć na swoich rzęsach. I w zasadzie to jest tyle. W zasadzie to jest tyle. Bardzo szybki makijaż, nawet troszkę sylwestrowy mi wyszedł. Jestem zachwycona tym tintem do ust. Może nie do tej opaski dzisiaj. W ogóle opaska jest z filmu Made in Poland od Celiny Parysów. Parysów, Parysów. Możecie sobie zobaczyć. Także tyle, kochani. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Mam nadzieję, że teścik Wam się podobał. Makijaż taki w zasadzie trochę świąteczno-sylwestrowy mi wyszedł. E, chciałam przetestować te rzeczy, które mi tutaj czekały na test od jakiegoś czasu. Powiem Wam, że ja bardzo lubię kosmetyki marki MAC. One są trwałe, jest dużo kolorów. Najlepiej pójść do salonu i wybrać po prostu na miejscu ten kolor, który Wam odpowiada. Zwróćcie uwagę na produkty do twarzy, to pierwsza rzecz. Czyli podkłady, pudry, róże. One są fajnej jakości i mają naprawdę mnóstwo fajnych odcieni. I takich, wiecie, no takich kolorów nie znajdziecie w przeciętnej paletce do makijażu. No to jest coś naprawdę dosyć, to jest coś oryginalnego. Taki brudny róż, moka, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba produkt do ust, bardzo jestem zakochana. No i te cienie, także zrobiło się sylwestrowo, świątecznie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli miło ze mną spędziliście czas, zostawcie mi kciuki do góry i widzimy się w kolejnym. Pa, kochani.